Witajcie, mam na imię Kacper i jestem uczestnikiem programu testującego stronę chcę czytać o.pl i dzisiaj opowiem Wam o ważności książek w naszym życiu. Jak wiecie, książki jest to bardzo ważna część naszego życia i w szkole nam cały czas one tłumaczą, bo mamy lektury do przeczytania typu Zemsta, Pan Tadeusz Mickiewicza i różne takie rzeczy, no w młodszych klasach typu Król Maciuś I i można ci tego nie lubić i nie każdy to musi lubić, bo nikogo nie można zmusić do czegoś, żeby ktoś robił coś, czego nie chce, ale na przykład chcecie zrobić dobrą ocenę i chcecie się zmusić do czytania, to czy według was to jest warto? Bo według mnie czasami jest warto. Jest to niekoniecznie trzeba grać w gry albo wychodzić na dwór. To też jest dobre. Ja osobiście na przykład wolałbym wyjść na dwór niż czytać książkę. Nie oceniam nikogo, ale na przykład to też jest bardzo dobre zajęcie, bo nie trzeba szaleć, biegać, żeby dobrze bawić. Można po prostu usiąść w spokoju, zapalić sobie kawę i poczytać książkę. Nieważne, czy jest krótka, czy długa, czy fantastyka, czy kryminalistyka, czy to jest horror, czy to jest książka dla dzieci, czy to jest książka dla starszych osób. Nieważne jaka to jest książka, ważne jest to, że książka jest dla nas, dla każdego i że książka może być dla nas bardzo fajnym przeżyciem, bo książka tak naprawdę uczy nas jak żyć, uczy nas jak radzić sobie z problemami i uczy nas ona właśnie w naszym kraju, właśnie w naszym życiu i to może nas zainspirować do działania.